Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj ja, BROUKIS, Lowkis, który pewnie za niedługo zmieni tą głupkowatą nazwę, ponieważ już mi się ją ciężko wymawia. Yy, A dziś długo zapowiadany film CZARODZIEJ. Mm, Jeśli ktoś nie widział za- zapowiedzi połączonej z, życzeni- z życzeniami dla Was, to odsyłam go na mój kanał, tam gdzieś jest ten film. Yy, no. To prze, przejdźmy do tematu filmu. CZARODZIEJ. No to słuchajcie, to, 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 to co zapowiadałem, prawda? Yy, Jest u mnie w szkole taki koleś. Mm, on jest spoko, on ma ksywę CZARODZIEJ. No i jest spoko. No i tyle. No i tyle chciałem powiedzieć. No to cześć.